Cześć akwamaniacy, z tej strony Michał, witam Was serdecznie po tej 2,5 tygodniowej przerwie. Słuchajcie, dzisiejszy film będzie poświęcony takiej małej aktualizacji belki, jej osiągów, co zauważyłem, co mógłbym poprawić, a co bym zostawił. Film, który widzieliście na samym początku, był to film przedstawiający akwarium przed przycinką. Słuchajcie, od momentu założenia belki przez te 2,5 tygodnia robiłem już 3 razy takie dość spore cięcia. Głównie po to, żeby tam coś sobie wymodelować, dosadzić, ale to już Wam opowiadam, o co chodzi. Przez pierwszy tydzień od momentu otrzymania beleczki pracowała ona na 50%. Jedna i druga strona na każdym sterowniku na 50%. I powiem Wam w ten sposób. Przez ten pierwszy tydzień zauważyłem, że roślinki rosną, odbijają po przycinkach, ale że to nie jest to, co chciałem uzyskać, tak? W sensie takim, że te rośliny odbijały, ale nie wybarwiały się w taki sposób, w jaki bym chciał, czyli no nie wiem, na przykład mankandra nie była taka soczyście czerwona, czy chociażby waliczy nie robiło się różowe, tak? No i słuchajcie, w tamtym momencie nawożenie azotem to było 10 ppm. W drugim tygodniu użytkowania belki zwiększyłem jej moc do 75% i słuchajcie, wtedy naprawdę zauważyłem różnicę w tym, co się dzieje w moim akwarium. Fotosynteza roślin ruszyła w niesamowitym stopniu, to zaczęło wszystko tutaj rosnąć, bąbelkować, wybarwiać się. Co za tym idzie, musiałem zwiększyć nawożenie azotem do 20 ppm, bo zauważyłem po prostu już niedobory po tym, że Monte Carlo gdzieś tam zaczęło się delikatnie rozpuszczać, zaczęły się pojawiać drobne nitki. Zwiększyłem troszeczkę ten dwutlenek węgla, dałem tego więcej i zacząłem być naprawdę zadowolony z efektów, z tego, jak to zaczęło się wybarwiać i jak to rośnie. To nie rośnie tylko sobie po prostu do góry, w górę światła, tylko po prostu robi się to od podstawy gęste, te rośliny w przycince puszczają 2-3 łodygi i naprawdę zaczyna to gęstnieć. Później pokażę Wam Ludwigę White, jak ona tutaj zaczęła się ładnie rozrastać. Robi się to naprawdę spory krzak, nie? I od wczoraj, słuchajcie, beleczka chodzi na 100% mocy. Co Wam mogę powiedzieć o tej belce? Jestem z niej zadowolony. Rośliny naprawdę mi się wybarwiają. Nie mogę narzekać tutaj na jakieś niewybarwianie się czy coś w tym stylu. Uważam, że Tutaj brak zielonego widma w niczym nie przeszkadza. Nie zauważyłem negatywnych skutków jakichś tutaj nieposiadania zielonych diod. Choć tutaj niektórzy oczywiście zaraz, a tak, ale jest potrzebne do odpowiedniej fotosyntezy. No może jest potrzebne, ale w moim akwarium, jak widać, najwidoczniej nie jest, skoro to rośnie tak, jak powinno. Tam ktoś wcześniej skomentował zdjęcie, nagranie poprzednie, że rośliny tak rosną do góry, że złe spektrum światła. Słuchajcie, te rośliny rosły póki co samopasem od momentu problemów z tym akwarium, od tej mega mojej wycinki. Ja je puszczałem tak, niech one sobie rosły po prostu, żeby jak najmocniej odrosnąć, żeby ta masa roślin się zwiększyła, żeby pozbyć się tych nitek. I teraz jak już przycinam te rośliny regularnie, to na przykład tutaj alternatera, która tak rosła jedną łodygą, po przycięciu wyrastają jej trzy, czyli słuchajcie, wszystko idzie w dobrym kierunku, to znaczy, że tabelka spełnia swoją funkcję po prostu. Te rośliny naprawdę rosną gęste, ładne i takie soczyste. No, powiem Wam, że wygląda to super. Jedyne, co zauważyłem, to na przykład, że Ludwiga White raz na jakiś czas puszcza pęd i zmienia się w Kubę, nie? Czytałem trochę na ten temat i jest to podobno taki normalny etap przejściowy Ludwigi, że czasami wypuszcza taką odnogę Kuby i ona powinna się z powrotem zmienić w White'a. No, w moim przypadku się tak nie stało, poszła dalej Kuba i ją odciąłem. I teraz znowu puszcza sobie ładne pędy White'a, nie? Nie wiem, od czego to jest zależne, rozmawiałem tutaj troszeczkę z kolegami, ale nikt mi nie był w stanie na ten temat odpowiedzieć. Takie rzeczy się dzieją po prostu w przyrodzie i najwidoczniej tak ma być, słuchajcie. Kuba tutaj, która rośnie z tyłu, zaczęła ładnie się wybarwiać z żółtego koloru przez pomarańczowy do czerwonego. Wygląda to super. Musiałem wyciąć sporą ilość kryptokoryny Balance. Zabierała tutaj mnóstwo światła alternaterze mini. Słuchajcie, i co? Zamówiłem troszeczkę roślin ze strony roślinyaakwariowe.pl, słuchajcie, i jestem miło zaskoczony tymi sadzonkami. Sadzonki były duże, ładne, zdrowe i myślę, że jak zwiększyliby asortyment roślin, to brałbym stamtąd rośliny, bo są naprawdę ładne. Słuchajcie, kończą mi się tutaj nawozy Qualdropa, skończyłem już AD do końca i zdecydowałem, że będę próbował z tymi solami. I to nie ze względu tam też na koszt, no może i też na koszta trochę, no nie ma co tutaj ukrywać, nie? Inflacja, te sprawy, ale będę tutaj kombinował z solami, bo nigdy mi to nie wychodziło, nawożenie takimi solami z kalkulatorów z Olixa czy coś w tym stylu i będę tutaj działać w ten sposób.
I też coś pewnie o tym nagram. Mój spektrometr jeszcze do mnie nie dotarł sprawny. Dotarł, ale uszkodzony i czekam na drugi. To w ogóle niesamowita historia, opowiem Wam o tym na następnym filmie, ale wracając do belki. Słuchajcie, według mnie ta konfiguracja kolorów nie ma negatywnego wpływu na rozwój mojego zbiornika. Wszystko to, co miałem, się wybarwia. Mocy mam aż ponad, tak? Jest to 184 waty, więc jest to prawie 1 wat, kurczę, na litr wody, nie? Więc będę chciał zrobić takie małe doświadczenie. Na jakiś czas zarzucę swoją lampę z T5, gdzie mam 1 wat na litr wody i zobaczymy, co się będzie zmieniać, tak? Czyli zobaczymy, czy na tej lampie jest lepiej, czy jest lepiej na lampie T5. Chodzą tutaj różne, różne kurcze opinie na ten temat, że nic nie zastąpi T5. No i zobaczymy. Widziałem piękne akwaria naprawdę na samorobionych lampach LEDowych i tutaj myślę, że jest to spore pole do popisu. Beleczka w 100% daje radę, nic tu się złego nie dzieje, rośliny się wybarwiają, rosną gęste, fotosynteza zachodzi bardzo intensywnie już po tam dosłownie 2 godzinach rozpalenia się belki na 100%, więc ja jestem z niej zadowolony. Śmiało mogę Wam polecić taką konfigurację, ponieważ jest ona ciepła, to akwarium nie jest takie, wiecie, no sztuczne, w żadnym stopniu, nie jest to światło takie białe, nijakie, tylko można to sobie naprawdę bardzo fajnie wysterować, by cieszyło to oko i robiło wow, nie? Ale fajne, nie? I to tak właśnie tak ma działać, nie? Za momencik puszczę Wam tutaj troszeczkę film pod innym kątem, jak to wygląda i jak tutaj się te roślinki zachowują i sami ocencie, nie? Bo tu nie chodzi o to, żebym ja Wam powiedział, a ta belka jest super, bierzcie ją. Ja tutaj nie reklamuję niczego, tak? Tylko pokazuję Wam, co ja biorę i dlaczego to biorę. Nie namawiam Was do zakupu sprzętów czy tego typu innych rzeczy, ale po prostu jeżeli znajduję coś fajnego, to Wam o tym mówię i uważam, że moim zdaniem lepiej jest kupić taką belkę niż przykładowo wydać krocie na Skylighta albo Geismana, tego typu belki, które kosztują od 2600 nawet do 10 tysięcy złotych, nie? I pamiętajmy o tym, że no belka to jednak połowa sukcesu oświetleniowa, liczą się jednak też troszeczkę umiejętności tutaj w kwestii nawożenia, prowadzenia akwarium i używania głowy przede wszystkim, bo jak wiadomo tutaj Że tak powiem, czas nie gra, kurczę, tutaj nie jest po naszej stronie w ten sposób, tak? Tutaj się wszystko musi dziać swoim tempem, tak jak rośnie, tak ma rosnąć i my w tego w żadnym stopniu nie przyspieszymy, nie obejdziemy, bo jeśli damy więcej dwutlenku węgla, to po prostu te rośliny będą rosły szybciej, ale nie tak, jakbyśmy chcieli. No niestety, no tak to wygląda z mojej strony. Słuchajcie, dziękuję Wam za subskrypcję. Oczywiście, jeśli ktoś by chciał, zachęcam do dołączenia do naszej grupy na Facebooku AkwaMania, Grupa Akwarystyczna Warszawa. Oczywiście zachęcam, tam różne dyskusje, jakieś ciekawe nowinki też. Także to tyle, słuchajcie. Już za momencik filmik i do usłyszenia.